To jest tak, że tak naprawdę to się nie różni niczym, ponieważ jest ten sam scenariusz. Spotkamy się my w Warszawie pod Pałacem Kultury. Jeżeli macie czas i ochotę, to przyjeżdżajcie, bo tam będziemy bawili się już od prawie godzin porannych. Studio telewizyjne Telewizji Polskiej, studio telewizyjne T V N-u, Polskie Radio, pierwszy program, Antyradio, to są te media, które są z nami na pewno i bardzo głośno, program trzeci Polskiego Radia, ale oprócz tego mnóstwo rzeczy, które się dzieją nie tylko u nas w Warszawie, ale na całym świecie, bo także i u was grają. Gramy na Antypoda, gramy w Stanach Zjednoczonych, gramy w Kanadzie, gramy na Wyspach Brytyjskich, gramy w całej Europie, gramy w Afryce. Czyli są to miejsca tego dnia niezwykle polskie, niezwykle serdecznie, niezwykle miłe. A ja się cieszę, że Międzyrzecz, Międzyrzec gra razem z nami, że Biała Podlaska, tak, bo o tym też mówimy, też powiat bialski, że gracie razem z nami.
Też, też. Powiat bialski.
Teraz ty powiesz, co się będzie u was działo.
Ja serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy w tej chwili oglądacie naszą transmisję, za to, że tak licznie wzięliście udział w warsztatach. Były to warsztaty nie tylko nastawione na zbiórkę pieniędzy, chociaż przede wszystkim w tym dniu, ale również były to warsztaty nastawione na pokazanie młodzieży, że przez wolontariat, poezję, warsztaty kabaretowe, satyryczne, teatralne, literackie, yy, warsztaty dla modelek, bo przyjadą top modelki z Warszawy do nas do Międzyrzeca. Była Iga Górecka, która występuje w reklamach telewizyjnych, była u nas Bożena Janiszew, także było wiele, wiele wspaniałych osób. Nawet zaszczycił nas swoją obecnością tak wspaniały człowiek jak Mateusz Krautwurst, który jako gwiazda wieczoru za chwilę przed Państwem wystąpi. I mamy nadzieję, że to wszystko się Państwu bardzo, bardzo fajnie będzie podobało. A to, o czym wspomniałem, nie tylko cel finansowy, nie tylko to, co jest najważniejsze, czyli ta symboliczna złotówka, ale także kształtowanie charakteru młodego pokolenia, to co Jerzy robi od wielu, wielu lat. Też się sam wychowywałem na tej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ćwicząc swój wolontariat na terenie powiatu bielskiego i za to Ci, Jerzy, jako wychowanek też przy okazji dziękuję, bo myślę, że takich ludzi jest bardzo wielu. Zwłaszcza na dole widzimy ich w tej, w tej, w tej, w tej naszej dziupli krasnoludków, które tam się uwijają, tworząc cały klimat orkiestry, budując identyfikatory, klejąc plakaty. To wszystko jest naprawdę piękne. I jeszcze jedno pytanie. Czy ktoś w Polsce jest w stanie inny stworzyć podobne dzieło? Czy jest to związane z twoimi stalowymi nerwami, czy z tym, że po prostu jesteś szczęściarzem? Bo nikomu w Polsce nie udało się tego powtórzyć przez te lata.
Na szczęście, na szczęście nie jestem synem koreańskiego przywódcy, więc nie jestem sam, tylko jeden jedyny. A więc takich ludzi jest bardzo dużo, chociażby ty tutaj właśnie pokazałeś, opowiedziałeś tyle rzeczy, że za moment mógłbyś to sam prowadzić, z czego się bardzo cieszę. tysiąc sześćset pięćdziesiąt sztabów to oznacza, że tyle ludzi potrafi to zrobić, chce to robić I są w każdej chwili gotowi, żeby orkiestrę tworzyć u siebie. W związku z tym tutaj nie ma jednej osoby w tym wszystkim. Być może jestem jakimś z naszą ekipą motorem, ale broń Boże nie uważamy siebie za tych, którzy mają to robić do końca świata jeden dzień dłużej. My tylko namawiamy was, żebyście grali razem z nami, a i tak do końca robicie to samodzielnie. Ty robisz to samodzielnie, wy to robicie samodzielnie, my w ogóle nie wciskamy się w to, jaki macie scenariusz, znamy zasady, wiemy, że tych zasad trzeba, yy, trzeba pilnować, trzeba to zrobić jak najbardziej solidnie, uczciwie, czysto, jasno, żeby każdy wiedział, o co w tym wszystkim biega, ale to ciebie tam znają, nie może nawet mniej i to ty i cała twoja ekipa jest tą ekipą, która jest ważniejsza i być może ta ekipa będzie cały czas orkiestrę u was robiła. I za to wielkie, ogromne dzięki.
Dziękuję, drogi wychowawco, i,
Proszę bardzo, drogi uczniu, proszę bardzo, jak wygląda uczeń. Jak piękny, skrojona marynareczka, garniturek, krawat pod kolor zrobiony, fantastycznie.
i do, i do zobaczenia. I do zobaczenia za rok. A to taka moja koszulka firmowa z duszkiem. Także proszę ją czasem, jak już po finale, nosić. I ten, tego właśnie duszka z przodu też zawsze miło wspominać. Dziękuję Ci, Jerzy, jeszcze raz za kształtowanie charakterów młodego pokolenia.
Jerzy, przyjaciel młodzieży. Do widzenia, cześć, siema.
Dokładnie. Do widzenia.
To była pogadanka dydaktyczna.
Pozdrawiamy Międzyrzec.
Co za człowiek, to ma się wziął.